Kędziorowaty mieszkał na Nabielaka. I była taka u niego balanga pod tytułem parapetówka. Zapomniałem o tym, że jakiś taki prezent się przynosi, ale <laughs> oczywiście jakąś butelczynę ze sobą miałem, nie? I w okolicach Gagarina zobaczyłem takie krzesło, gdzieś tam się przy przystanku tam znajdowało, nie? I pomyślałem sobie, to jest taki patent, bo mówię, niektórzy przynoszą flachę i czasami jak nie ma nic w tym domu, to się bierze krzesło, żeby było na czym usiąść. Biorę to krzesło, zaniosłem do Piotrka. Na drugi dzień patrzę, jest to miejsce pracy miejscowego handlarza odzieżą. Ja pierdolę, pozbawiłem kogoś miejsca pracy, ale tak dosłownie. Pozbawiłem kogoś miejsca pracy. Więc przyszedłem do Piotrka z taśmą klejącą, obwiązałem to krzesło tak na okrętkę, przyczepiając jedną puszkę piwa. Napisałem kartkę, przepraszam, że bez pytania, zapierdoliłem bez pytania. <laughs> Przykleiłem tą kartkę na to krzesło z tym piwem i odniosłem na ten przystanek.